Zawsze się tego boję, <laughs> jak to się odpala. Cześć wszystkim, cześć dziewczyny. Ja mam na imię Asia, jestem alkoholiczką. Mam też inne uzależnienie, ale nie tutaj o tym będzie mowa. <clears throat> Mój partner zawsze zaczyna każdą spikerkę, że dla niego jest przywilejem dawać się i że w ogóle przywilejem jest przebywanie w tych pokojach. Ja miałam zawsze wrażenie, że to strasznie pompatycznie brzmi, takie po prostu totalnie wyolbrzymione. Ale jestem chyba na takim etapie, w którym sama mogę to powiedzieć z czystym sumieniem, że tak, przebywanie w tych pokojach to jest dla mnie zaszczyt, bo ja się w takim sama znalazłam rok temu. I jutro na przykład mam wolne i normalnie pewnie rok temu bym siedziała już o tej godzinie i już dawno byłabym pijana, taka prawda. Już by mnie zmiotło z planszy z dziesięć razy. A ja jestem tutaj, jestem trzeźwa, jestem szczęśliwa, pomimo tego, że dużo rzeczy się ostatnio dzieje. Fragment Wielkiej Księgi, jaki wybrałam. Przeczytaliśmy fragment już z jak to działa, no to ja też wybiorę fragment z jak to działa. <laughs> Tak dzisiaj go czytałam w ogóle wszystkie, jak mam wybrać jakiś fragment z Wielkiej Księgi, to po prostu tak ego mi się przebija. Po prostu szukam takiego najbardziej wysublimowanego fragmentu z Wielkiej Księgi, którego najlepiej nikt nie przeczytał na meetingu, a to jest taka gówno prawda, ale tak działa moje ego, co nie? Już się totalnie do tego przyzwyczaiłam i to akceptuję. Ten fragment znalazł się na, jest na stronie sześćdziesiątej drugiej i to jest pierwszy akapit i pozwolę sobie go przeczytać. Samolubstwo, skupianie się na sobie. To jest, jak sądzimy, źródło naszych kłopotów. Kierowani przez strach, przybiera... Kierowani przez strach, przybierający setki odmian, samooszukiwanie się, egoizm, użalanie się nad sobą, nadeptujemy naszym współbraciom na odciski, a oni biorą odwet. Czasami nas skrzywdzą pozornie niesprowokowani, ale niezmiennie odkrywamy, że kiedyś w przeszłości to my podjęliśmy opartą na własnym ja decyzję, która spowodowała, że później znaleźliśmy się w raniącej nas sytuacji. Zatem uważamy, że to my stwarzamy nasze problemy. W zasadzie biorą się one z nas samych. Alkoholik jest ekstremalnym przykładem samowo- szalejącej samowoli, choć zwykle on tak nie myśli. A więc my, alkoholicy, musimy przede wszystkim wyzbyć się samolubstwa. Musimy, albo ono nas zabije. Dzięki. Bardzo długo się zastanawiałam, który wybrać fragment, ale chyba ten dokładnie opisuje, co dzisiaj mam w głowie. <clears throat> Zawsze mówiłam, że w moim życiu się dużo dzieje. Dzisiaj mogę tak powiedzieć, pomimo tego, że siedzę w pokoju i jak sobie popatrzę na lewo i prawo, to nie dzieje się totalnie nic, jest cisza i spokój. Ale w mojej głowie zawsze się strasznie dużo działo. Nawet jak teraz siedziałam przed meetingiem, to jak mam spikerki, to tutaj się dużo dzieje. Tu już się dzieje meeting, co nie? Tu już wiem, co ja powiem. <laughs> Co ja powiem, jak na co odpowiem, co mi przyjdzie do głowy. Ja wiem, jakie już będą odpowiedzi. No ale ja tak działam.
Ja jestem alkoholiczką. Ja do tego się przyznałam rok temu, jak trafiłam do wspólnoty i byłam totalnie pokonana. Moje życie właśnie opierało się na tej samowoli. Zawsze wchodziłam w związki. Moje życie to jest straszna duża ilość związków, które nie trwały dłużej niż tydzień. <laughs> Od związku do związku. Dla mnie w związku ja zawsze szukałam na przykład ulgi. To była moja samowola, źródło mojej samowoli, bo później jak rozpisywałam czwórki, to tam się pojawiło strasznie dużo moich partnerów. Tam były urazy pod tytułem jeden dał mi spróbować narkotyków, dlatego jestem teraz uzależniona od narkotyków, a byłam tylko od alkoholu, a ten maści los mi podsunął tutaj i to jest jego wina. Kolejny to był taki, że nie umiał się odpowiednio nią zająć, nie był wystarczająco wrażliwy, nie był wrażliwy tak jak ja. <laughs> Też jego wina, nie umiał mnie zrozumieć, dlatego z nim zerwałam. Tak wyglądało moje życie. Ja sobie dobierałam partnerów tylko po to, żeby sobie ten czas zgubić, bo ja nie umiałam się totalnie zająć sobą. Moja głowa całe życie pracowała na tych pełnych obrotach. Cały czas się uczyłam, bo jak najwięcej zaczęłam pić na studiach i wtedy strasznie dużo się uczyłam, przy okazji strasznie dużo piłam, bo moim wytłumaczeniem było to, że to jest jedyna rzecz, dzięki której ja mogę się w końcu odprężyć. Przy niczym innym nie potrafiłam. Dopiero jak wybijała magiczna godzina dwudziesta, to ja se szłam po flaszkę do Żabki i już byłam zadowolona i happy, po prostu chill out, zero nauki, zero zmartwień. No i tak wyglądało bardzo długo moje życie. To był ten jedyny moment, w którym tutaj w tej głowie się nie działo nic. Czasami nie było stresu. Znaczy wiadomo, tu się działo, ale to nie było jakby związane z tym stresem, bo ja cały czas gdzieś byłam zestresowana. No i ta nauka, i te związki. Kiedyś było moją dumą, że ja się strasznie dużo uczę. Ja się wychowałam w religijnej rodzinie, ale jak to jest ładnie w ogóle w tradycji, w kroku drugim, dwanaście na dwanaście, tam jest taki fragment, który mówił, że Bożek rozumu przysłonił nam Boga przodków. Ja się wychowałam w religijnej rodzinie, nie katolickiej, ale religijnej, <clears throat> ale ja od tej wiary po prostu odeszłam. Odeszłam, bo mnie przytłaczała, bo tak naprawdę ja nie czułam żadnego pożytku. Możliwe, że, znaczy ta wiara dużo mnie nauczyła, ale tam nie było mojego Boga, po prostu. Ja go sama definiuję. Strasznie szybko zmieniam wątki, sorry, ale ja mam dzisiaj taki straszny burdel w głowie, że musicie mi to wybaczyć. No właśnie. Jeśli chodzi... No tak.
I, i te związki, i ta nauka, ja się bardzo nią cieszyłam. Problem jest w tym, że dopiero tutaj odkryłam, że tak naprawdę wszystko było powiązane strachem. Zawsze byłam bardzo miła, tylko że miła byłam dlatego, bo zawsze coś od siebie, dla, dla siebie chciałam. Uczyłam się tylko dlatego, że czułam ten lęk, że jestem niewystarczająco ważna, a dla mnie nauka była chyba jedyną rzeczą, która jakby odzwierciedlała moje ja, bo ja nigdy nie czułam się ani ładna, ani właśnie inteligentna, zawsze byłam wykuta. Och, to była moja wartość, to, że umiem wkuć coś na blachę i pójść przez to na studia, mm, i jakoś oderwać się z, ze swojego starego życia. Bo ja się wychowałam w bardzo prostej rodzinie, alkoholowej, ale bardzo prostej. Jak ta żółta kartka, co nie? Kogo tu zobaczyłeś, niech to usłyszy, co go to niego, to, ble, no teraz mi się pomyliło, ale kojarzycie pewnie żółtą kartkę z meetingów, co nie? No, no to tak było w mojej rodzinie. Ja z tego domu uciekłam, dosłownie na te studia. I wracając do tych moich partnerów, to się strasznie dużo w życiu zmieniło. Ja przyszłam w ogóle od wspólnoty, bo ja naprawdę tylko chciałam przestać pić. I to była jedyna rzecz, której ja tak naprawdę pragnęłam. Niczego więcej. Ja byłam wcześniej na terapii i ja tam dostałam wiedzę, ale ja po terapii dosłownie zapiłam po trzech miesiącach. I ja już widziałam swój koniec. Totalnie, bo już mi się głowa psuła. I przyszłam wtedy do wspólnoty po prostu z podkulonym ogonem. Jak usłyszałam, że mam się modlić, szczerze mówiąc, chyba nawet nie miałam żadnych wątpliwości. Jak klękałam, to robiłam to na cepa. Po prostu jakbym mówiła zdrowaśki. Czasami po prostu miałam taki cringe w głowie, jak ja mówiłam słowo Bóg. Ale to robiłam po prostu, bo miałam tego wszystkiego dość, co się dzieje w moim życiu. I tak, przestałam pić i miałam z tym ogromną wdzięczność. Dziś nawet na początku gdzieś byłam na tej różowej chmurce i myślałam, że teraz mi się nie chce pić, to już mi się do końca życia nie będzie chciało pić, życie jest piękne, w ogóle cudowne, ale później z tej różowej chmurki zleciałam, zapić nie zapiłam, ale się pojawiają takie momenty, w których sobie przypominam o alkoholu. Nic mi nie jest dane na zawsze. I tutaj właśnie zobaczyłam, jak bardzo w moim życiu ja się kiedyś kierowałam samowolą. Na przykład w związkach. Te moje wszystkie urazy do partnerów, których ja kierowałam, obwiniałam im dosłownie od każde moje zachowanie, bo zawsze widziałam w nich tą winę, o której mówiłam. Ja szukałam, ja nie potrafiłam w ogóle, zacznijmy od tego, tworzyć związku. Dla mnie partner to był moim wsparciem, po prostu. Ja nie myślałam o tym, co ja mogę dać do związku. Ja cały czas piłam, udawałam, że nie piję, <laughs> chowałam te wszystkie flaszki, wracałam do domu, wtedy piłam, a jak mnie przykrywali, przy, nakrywano ktoś przy piciu, to zawsze mówiłam, że to tak na sen, no bo faktycznie gdzieś tam na początku piłam na sen.
Tylko że później piłam coraz więcej. I więcej, i więcej. U mnie choroba bardzo szybko postępowała, bo ja się bardzo szybko rozpiłam w ciągu czterech lat. To tak, że już piłam od rana do wieczora. <clears throat> I, i nie wiedziałam właśnie, czym jest ten związek. Że ja jestem partnerem i że ja też muszę coś dawać. Związek to jest dwie równoważne osoby. Ja tego nigdy nie widziałam. Zawsze moi partnerzy to byli albo terapeuci, albo psychiatrzy, albo jacyś tacy porąbani jak ja, bo myślałam, że tylko tacy mnie zrozumieją i może z takimi albo coś, coś w życiu osiągnę, albo może ja się ogarnę, że może będą moim właśnie wsparciem. Nie. Nigdy to nie działało. Ja się zawsze cholernie źle czułam w tych związkach. Byłam, jak, byłam właśnie jak takiej, na takiej różowej chmurce też. Nie wiedziałam totalnie, co ja robię, dlaczego ja to robię. Miałam wrażenie, miałam milion tych myśli w głowie. Nieraz też zdradzałam, nawet chociażby w samej głowie. Ja dopuszczałam do siebie często takie myśli zdrady. Ostatnio, ach, <laughs> mój partner przerabia później te spikerki na YouTube, ale powiem, może nie odsłucha się. <laughs> Ostatnio, jak teraz trafiłam do nowej pracy, jest tam taki jeden młody chłopak. Jest młody, bardzo sympatyczny, w dodatku też ma fajny zawód, że tak powiem. Albo mamy, no, mamy podobny zawód. Moja matka zawsze mi mówiła, znajdź sobie takiego typa, co ma taki sam zawód jak ty, ale będzie super, będziecie super parą. No ja się takich szukałam, co nie? No i właśnie taki chłopak się trafił teraz w pracy. I to jest normalne, że ktoś może mi się podobać. Tylko jak ja z kimś byłam kiedyś w związku i pojawiały mi się takie myśli zdrady, albo nie, że samo planowanie, ale jakieś sceny seksualne, to ja po prostu w nich pływałam, co nie jak w tych swoich wszystkich cholernych urazach, które miałam w życiu. A teraz widzę, że pomimo tego, że one się gdzieś pojawiają, moje ciało na nie reaguje, to ja już nie mam komfortu takiego. Mi to wspólnota wszystko odebrała i jestem za to cholernie wdzięczna, bo dzięki temu ja wiem, że ja tak naprawdę swojego partnera bardzo kocham. A to, że ja mam moje wady, one nie tłumaczą moich zachowań, ale one też nie znikną. One cały czas gdzieś są we mnie i cały czas gdzieś buzują. Ja im pozwoliłam się też rozbuchać przez całe moje życie, prawda? Kolejna z moich samowoli było to, że ja nie dopuszczałam jakby miłości moich rodziców na przykład do siebie. Totalnie. Ja ucięłam z nimi kontakt. Ja uważałam, że oni mnie zmarnowali życie, a za każdym razem ich bardzo krzywdziłam. Ale tego też bardzo długo nie widziałam. Jedyną miłość, jaką dopuściłam z ich strony, to były pieniądze. Ja jestem money maker, ja lubię pieniądze, oni znali mój stan, mój, mój, mój numer konta i jak chcieli mi okazać miłość, to mogli pieniądze wysłać. No i tak wyglądało moje życie. Ja się do rodziców w ogóle nie odzywałam, raz w miesiącu przelewała, dostawałam przelew i było to totalnie wygodne. Ja się tylko do nich odzywałam, jak potrzebowałam kolejnych pieniędzy, bo mi się kończyły.
I cały czas gdzieś miałam w sobie ten lęk finansowy. Ja po prostu liczyłam każdą złotówkę, szczególnie wtedy, kiedy ją wydawałam na swoje jakieś głupoty, typu alkohol głównie. Alkohol to jest głupota. <laughs> Była dla mnie rozwiązaniem. Jest w sumie jakimś błogosławieństwem, bo doszłam do takiego momentu, w którym jestem i mam to rozwiązanie. Choć teraz uważam, że... <clears throat> Choć teraz tak wydaje na głupoty, nie ma co się oszukiwać. I miałam w sobie strasznie dużo lęków finansowych. Miałam takie momenty, gdzie po prostu miałam pieniądze na koncie, nie za dużo, ale je miałam, a już po prostu wszyscy wiedzieli w koło, że ja nie mam pieniędzy, kiedy ja mam te pieniądze. I, i to jest kolejna moja wada charakteru, co nie? Ona nie znika. Ale ja wiem, jak mogę działać, tak samo jak z całą resztą wadą, wad charakterów. Mogę po prostu, jak ją widzę, ja mam z pieniędzmi teraz tak, że mi na przykład pomogła na przykład wrzucanie do kapelusza. To, że mogę dla kogoś coś zrobić. Okazało się, że dawanie prezentów jest też fajne. Nigdy nie potrafiłam być dla kogoś. Totalnie. Zawsze myślałam jakby na, pod swoją wygodę, żeby dopasowywać ludzi. Żeby najlepiej właśnie pasowali do mnie i żeby byli, żeby totalnie się ze mną ze wszystkim zgadzali, co nie? Żeby były takimi osobami jak te pieski w maluchach, co nie? W Fiatach sto dwadzieścia sześć P, tak one były, czy tam sto dwadzieścia pięć? Dobra, to nie jest ważne, ale tam były zawsze te, mal- te pieski, które mały głowami. I <clears throat> dla mnie to już nie jest definicja przyjaźni. Totalnie. Totalnie. Nie wiem, sorry, nie mogę się dzisiaj coś skupić. Jak jak mówiłam, to dużo się ostatnio dzieje. I mój partner zdecydował ostatnio, że do mnie przyjedzie, a ja pomimo tego, że ja mam taki słoik dla siły wyższej, tam rzucam rzeczy, które mi, mi ostatnio bardzo ciążą na sercu i strasznie dużo o nich myślę i ja tam po prostu wrzucam. I fajnie działa ten słoik, co nie? Tylko że on działa po czasie i też nie jest dany na zawsze, tak samo jak mój, to, że została mi odebrana ta chęć picia, że została mi odebrana, co nie? Niektóre rzeczy dalej wracają, jak są momenty stresu. Dlatego tak ważne jest dla mnie, żeby żyć chwilą. Jest to ładne w słowach, ale często trudne w teorii. Ale ja muszę zaakceptować to, co się dzieje wokół mnie. Po prostu. Bo Bóg wie, co jest dla mnie najlepsze. Jak ja kierowałam swoim życiem, to doprowadziłam do momentu, w którym leżałam. Cała ścięta. I później trafiłam do wspólnoty. Jest to jakaś wdzięczność, ale wtedy ja myślałam, że to jest jedna wielka katastrofa. Więc trzeba klękać i się modlić, akceptować to, co się dzieje. Strasznie ciężkie. Akceptacja, <laughs> nikt nie powiedział mi, że akceptacja będzie łatwa. Myślałam, że akceptacja to jest moment uf. <laughs> Nie, to tak to nie wygląda. Totalnie.
<clears throat> Sorry dziewczyny, strasznie się już pogubiłam w tym, co powiedziałam i mam wrażenie, że powiedziałam masło maślane. Ciężko mi się dzisiaj pozbierać ze swoimi myślami, więc po- pozwólcie, że ja tutaj zakończę. <laughs> Dzięki.
Dzięki, Asia.